Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak y, łatwo, w łatwy sposób odinstalować aplikację na telewizorze Toshiba trzydzieści dwa W A dwadzieścia trzy sześćdziesiąt trzy D G. Aby to zrobić, wystarczy przejść do zakładki aplikacje w ekranie domowym, a następnie wybrać aplikację, którą chcemy odinstalować. Część z tych aplikacji nie, nie, nie da się odinstalować, dlatego że są domyślnie zainstalowane, ale na przykład Apple T V to jest aplikacja, którą przed chwilą sam zainstalowałem, więc wybierając ją mogę przycis-, przytrzy-, przycisnąć i przytrzymać przycisk OK na telewizorze, na, na pilocie, a następnie nacisnąć odinstaluj i poczekać chwilkę. E, pojawi się ten ekran, klikam OK, a następnie czekam moment i została aplikacja już odinstalowana. E, mam nadzieję, że film był dla Ciebie pomocny. Nie zapomnij o pozostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji. To by było na tyle. Ja się żegnam. Cześć!